Grillowany rostbef ze szparagami to idealne połączenie soczystego steka z chrupiącymi wiosennymi szparagami. Zaczynam od przygotowania steka. Dodam mu trochę ostrości. Drobno kroję papryczkę chili. Kroję razem z pestkami. Jeżeli chcecie łagodniejsze, pozbądźcie się pestek. Do mięsa też idealnie pasuje czosnek. Kroję go drobno. Mięso solę, pieprzę, dodaję chili, czosnek, polewam oliwą i porządnie nacieram. Odstawiam na 20 minut, żeby smaki ze sobą wspólnie mogły popracować. W tym czasie przygotowuję szparagi. Przełamując, pozbywam się zdrewniałych części. Szparagi pękają dokładnie w tym miejscu, w którym mają pęknąć. Na patelni grillowej rozgrzewam masło i oliwę z oliwek. I wykładam na nią naszego przyprawionego steka. Mięso jest bardzo dobrej jakości, to dojrzewający przez 21 dni rozbew, dlatego usmażę go na krwisto, około 2 minuty z każdej strony. Jeżeli chcecie bardziej wysmażyć, smażcie go nieco dłużej. Na tą samą patelnię obok układam szparagi. Po 2 minutach obracam steka, podobnie robię ze szparagami. W tym czasie szybko kroję pomidorki koktajlowe na pół. A steka ściągam z patelni i odstawiam, żeby mięso odpoczęło i soki wewnątrz się dokładnie ze sobą związały, na kilka minut. A na patelnię do szparagów dorzucam połówki pomidorków koktajlowych. Solę, pieprzę i smażę przez te właśnie kilka minut, obracając i mieszając. A po więcej ciekawych przepisów zapraszam Was na naszą stronę www.kulinarnatv.pl. Wszystko mamy prawie gotowe? To szybko przygotuję dressing. Można go przygotować nieco wcześniej. Użyję do niego kwaśnego soku z limonki, oliwę z oliwek, które nam wszystko pięknie zespoli, słonego sosu rybnego, słodkiego cukru trzcinowego, ostrej chili i aromatycznego czosnku. A po dodaniu wszystkich tych składników zabawię się w barmana i wszystko wyszejkuję tak, żeby powstała jednolita emulsja. A teraz ostrzegam wszystkich wrażliwców. Będzie krwisto. Kroję swojego steka. Mój jest bardzo mocno krwisty. Jak mówiłem, jak chcecie mocniej wysmażonego, dłużej trzymajcie na patelni. Kroję go w plastry, około pół centymetra, może trochę grubsze. Na talerz wykładam grillowane szparagi z pomidorkami koktajlowymi i na nie układam nasze mięso. Całość skrapiam dressingiem. Grillowane, chrupkie, zielone szparagi i soczysta, wysokiej jakości wołowina to genialna kompozycja. Więc koniecznie zróbcie to w domu.